Siemaneczko wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a to jest odcinek, o który prosiliście mnie już naprawdę długo i właśnie dzisiaj za chwilę przedstawię wam dziesięć najlepszych modów, moim zdaniem, które można znaleźć w ModHubie do Farminga dwadzieścia dwa. Wszystkie mody, które dzisiaj przedstawię w chwili nagrywania tego odcinka, są dostępne na konsolę i co najważniejsze, są oczywiście do pobrania w ModHubie. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy! Numer jeden. Field Creator. Jest to mod, dzięki któremu będziecie mogli stworzyć sobie nowe pole za pomocą kultywatora. Działa to na takiej zasadzie, że pobieracie tego moda i po prostu macie dodatkowe maszyny, które są takie jakby normalnie wbudowane w grę, ale one są w kategorii mods i możecie nimi po prostu tworzyć nowe pola, ustawiając odpowiednią funkcję. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakim klawiszem to zrobić, wciśnijcie sobie F jeden na przykład na pececie. Dzięki tym maszynom w prosty sposób będziecie w stanie stworzyć duże pola w krótkim czasie i nie będziecie musieli do tego używać pługów. Numer dwa. Jest to mapa No Man's Land. Uważam, że jest to mapa naprawdę genialna. Bardzo dużym plusem jest to, że możemy tak naprawdę wszystko na niej stworzyć od zera. Nie tak dawno temu wyszła też do niej aktualizacja i między innymi wyszły specjalne szklarnie, w których możemy uprawiać kwiaty oraz grzyby. Dodatkowo, jeśli troszkę poszukamy, na tej mapie będzie się dało znaleźć również złoto. To wszystko jest dostępne oczywiście na konsolę. Grając na tej mapie szczególnie polecam wam zainstalowanie moda, który przed chwilą został przeze mnie omówiony, czyli Field Creator, dlatego że na No Man's Land praktycznie nie znajdziecie pól. Wszystko możecie sobie stworzyć od zera, a jeżeli jesteście bardziej zainteresowani właśnie tą mapą, to zachęcam was do obejrzenia długiej serii, która już swego czasu była stworzona tutaj na kanale. Numer trzy. Lizard Colossus Pack. To będzie idealny modzik dla kogoś, kto nie do końca lubi grać realnie. Na konsoli jest bardzo duży niedobór modów właśnie nierealnych, wynika to z tego, że bardzo trudno stworzyć tego typu mody i ja na przykład nie mam takiej możliwości. Gdy będę wydawał swoje nierealne mody, no to będą dostępne tylko i wyłącznie na peceta. Jednak kilka takich modów można znaleźć spokojnie w ModHubie, jednym z nich jest właśnie Lizard Colossus Pack. Jego cechą charakterystyczną jest to, że zbiornik tego kombajnu może pomieścić ponad siedemdziesiąt tysięcy litrów zboża. Jeżeli chcecie puścić pracownika i zostawić go na długi, długi czas, nie martwiąc się o to, czy on po prostu się nie zatrzyma za chwilę, to myślę, że będzie to bardzo ciekawy pomysł. Puszczacie pracownika, no i on kosi, a potem przyjeżdżacie i ładujecie swoją przyczepę do pełna.
Numer cztery. T L X Phoenix Series, albo lepiej mówiąc T L X Phoenix Series, jest to kolejny modpack, który moim zdaniem jest jednym z najlepszych modów, jaki w ogóle możemy znaleźć do Farminga dwadzieścia dwa, już nie zawężając się tylko i wyłącznie do konsol. Jest to modpack, który składa się z bardzo dużej ilości ciężarówek, które dodatkowo mogą być modyfikowane na różne sposoby. Z jednej z takich ciężarówek korzystałem między innymi w mojej kopalnianej serii. Pokazywałem wtedy, jak możemy sobie te wszelkiego rodzaju maszyny po prostu konfigurować pod siebie. Bardzo mi się podoba to, że możemy na przykład opuszczać sobie szyby, otwierają się drzwi, gdy wsiadamy do pojazdu i wiele, wiele innych rzeczy możemy sobie dopasować. Naprawdę jest to model ciężarówek, który prezentuje się niesamowicie realistycznie. Dodatkowo może jechać sto pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, więc jeżeli chcecie przewozić duże towary z dużą prędkością na duże odległości, to myślę, że może być to bardzo ciekawy modzik. Polecam Wam przetestować go, dlatego że nawet jeżeli nie jesteście fanami ciężarówek, to możecie znaleźć coś dla siebie ze względu na ogromną możliwość konfiguracji tego typu właśnie modpacka. Numer pięć to będzie kolejna mapa. Jest to mapa Osada stworzona przez Riota i uważam, że jest to świetna mapa, która jest dostępna na konsolę. Generalnie jest problem z polskimi modami i polskimi mapami na konsolę, dlatego że nie każda mapa jest dostępna. Natomiast coraz więcej ich, ich wychodzi i bardzo mnie to cieszy. Jedną z ciekawszych map jest właśnie Osada. Myślę, że ona będzie idealna w szczególności dla osób, które preferują granie na starszych, a w szczególności polskich gospodarstwach. Na szczęście wychodzą coraz ciekawsze mody również na konsole dotyczące polskiego gospodarstwa. Niektóre z nich jeszcze omówię za chwilę, ale jeżeli szukacie dobrej polskiej mapy, która jest na konsolę, która pięknie wygląda i która ma zróżnicowane pola, to myślę, że Osada będzie bardzo dobrym wyborem, w szczególności dla konsolowców. Numer sześć. Baler Package with Lizard R dziewięćdziesiąt. Tak to przeczytam troszkę po polsku, troszkę po angielsku. Jest to modzik, dzięki któremu znacząco przyspieszycie sobie proces tworzenia beli. Owszem, można to wszystko zgrabić i tak dalej, ale po co robić coś dwa razy, skoro można zrobić dwie rzeczy za jednym zamachem? Te właśnie prasy bardzo szybko pozwolą Wam prasować między innymi siano albo na przykład słomę. Myślę, że wykorzystanie tego do siana będzie najlepszym pomysłem, dlatego że siano trzeba przetrząsnąć, więc zamiast osz-, więc możecie po prostu oszczędzić sobie troszkę czasu, zgrabiając i belując jednocześnie. Przygotowałem swego czasu osobny odcinek na ten temat, moim zdaniem jest to bardzo ciekawa prasa, w szczególności jeśli połączycie sobie to z taką dość szeroką kosiarką podłączaną do przodu, można naprawdę bardzo szybko stworzyć sobie belę trawy, tak naprawdę niewielkim wysiłkiem, także polecam wszystkim, przetestujcie sobie tego moda, myślę, że wielu osobom po prostu on się spodoba.
Numer siedem. More Honey Pallet Place Options. To jest ciekawy mod, który według mnie rozwiązuje jeden z podstawowych problemów Farminga dwadzieścia dwa. Myślę, że nie każdy z Was słyszał tutaj o tym, że możemy mieć pszczoły i możemy mieć tutaj właśnie produkcję miodu w Farmingu dwadzieścia dwa. Jednak problem polega na tym, że musimy umieścić na mapie miejsce, w którym te palety będą generowane. To miejsce można umieścić oczywiście blisko uli, z tym, że to miejsce jest bardzo, bardzo niewielkie. Mówię oczywiście o oryginalnej wersji z gry. I można znaleźć fajnego moda, który na szczęście jest dostępny na konsolę i dzięki niemu będziemy mieli sporo opcji do konfiguracji tego naszego ustrojstwa. Nie pamiętam, ile maksymalnie palet miodu można umieścić w tym oryginalnym miejscu, ale jest to na pewno ich kilka. Jeżeli wiecie, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Natomiast ten mod, o którym teraz opowiadam, pozwoli Wam ustawić i tak naprawdę dopasować to miejsce dokładnie do Waszych potrzeb. Największe miejsce do tych palet, do pojawiania się palet ma siedem i cztery dziesiąte metra na cztery i osiem metra. Oznacza to, że można na nim umieścić aż trzydzieści dwie palety i uwaga, te palety dodatkowo będą ułożone w dwóch rzędach, to znaczy jedna paleta będzie generowana na drugiej. Oczywiście możemy sobie wybrać wersję taką, w której tylko jeden rząd palet będzie generowany, ale oczywiście wtedy będzie się generować tych palet maksymalnie szesnaście. Uważam, że jest to świetna opcja w szczególności dla tych osób, które lubią mieć pszczoły, lubią produkować miód, a nie chce im się wywozić albo przesuwać tych palet miodu z tego miejsca generowania się palet po prostu co chwilę. Przetestujcie, sprawdźcie i dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten modzik po prostu podoba. Numer osiem. Bizony. Tutaj właściwie są dwa mody, które mógłbym Wam polecić. Jeden z nich nazywa się Bison Gigant Z zero sześćdziesiąt jeden i testowałem tego moda dla Was na kanale, także możecie znaleźć sobie filmik. Jest to jeden ze starszych, ze starszej generacji bizonów, dlatego że produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Jeżeli chcecie, możecie sobie pograć. Uważam, że modzik zrobiony jest naprawdę świetnie. Na polskie gospodarstwo będzie pasować, no, moim zdaniem idealnie, także polecam Wam, żebyście sobie to przetestowali. Natomiast nie tak dawno temu, bo dosłownie dzień przed nagrywaniem tego odcinka, wyszedł jeszcze jeden mod na konsolę, Bison Super Z zero pięćdziesiąt sześć i uwaga, to jest model, który był produkowany już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Jest on bez kabiny, nie testowałem go jeszcze na kanale, nie miałem przyjemności nim zagrać za bardzo, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy przypadkiem nie ma jakichś błędów. Aczkolwiek skoro trafił na Modhuba, jest dostępny na konsolę i nie zniknął przez ten jeden dzień, ja podejrzewam, że naprawdę jest to kolejny wartościowy modzik, na który warto spojrzeć.
Nawet jeżeli coś by z nim było nie tak, to macie drugiego bizona, więc nie ma żadnego problemu. W każdym razie, to co jest najważniejsze, na pewno możecie pograć sobie bizonami na polskim gospodarstwie, również na konsolach. Także testujcie, sprawdzajcie i dajcie znać w komentarzach, jak wam się gra właśnie bizonami na konsolach. Numer dziewięć. T L X X pięćdziesiąt dwa. Jest to właściwie kilka modów i takim najbardziej sztandarowym jest T L X X pięćdziesiąt dwa Tipper. Jest to specjalna przyczepa o bardzo dużej pojemności. Myślę, że każdy z Was może na nią kiedyś spojrzeć i zobaczyć, jak ona działa. Nie polecam jej jednak osobom, które chcą grać w stu procentach realnie, dlatego że ta przyczepa ma trzy tak naprawdę pojemności. osiemdziesiąt trzy tysiące litrów, sto osiem i pół tysiąca litrów oraz nierealną pojemność dwieście pięćdziesiąt tysięcy litrów. Tą właśnie przyczepę możecie kojarzyć również z mojej nierealnej serii, jednak ja korzystam tam z wersji jeden kropka jeden, jest to wersja, którą bardzo trudno w tym momencie zdobyć i ona jest o pojemności pięciu milionów litrów. To jest właśnie ta przyczepka. W każdym razie możecie sobie spokojnie również na konsolach mieć przyczepę, która jest w stanie zmieścić dwieście pięćdziesiąt tysięcy litrów, więc moim zdaniem jest to bardzo, bardzo dużo i jest to właśnie taki nierealny modzik na konsolę, więc dużo było pytań o tą przyczepkę, także podrzucam ją Wam tutaj. Oczywiście możecie ją pobrać również sobie z Modhuba. Jeśli chodzi o tego T L X-a, to jest również T L X X pięćdziesiąt dwa Enclosed Trailer. Jest to przyczepa, która również może mieć nierealne wa-, właściwości na przykład. Również występuje w wersji z autoloadem do ładowania palet, więc spokojnie możecie sobie ją przetestować, zobaczyć jak działa, no i najprawdopodobniej również będziecie zadowoleni. Oczywiście jest do pobrania z Modhuba. I moi drodzy, na koniec numer dziesięć, John Deere C S siedemset siedemdziesiąt. Jest to gigantyczny kombajn do zbioru bawełny, który swoją drogą występuje w realu, więc jeżeli chcecie mieć naprawdę realnie zwiększoną prędkość żniw, e, mówię oczywiście o bawełnie, to spójrzcie sobie na tego moda. Oczywiście cena może zwalić was z nóg, dlatego że cena tej maszyny wynosi dziewięćset trzynaście tysięcy euro. E, szerokość robocza to jest aż jedenaście metrów czterdzieści centymetrów. No więc możecie spróbować sobie pojeździć tą maszyną. Ja uważam, że jest to bardzo ciekawy model, który nie nagina praw fizyki, który po prostu występuje. E, jest ta przystawka bardzo szeroka, no ale jest to oczywiście model John Deere'a, więc co za tym idzie, będzie produkować okrągłe bele, które trzeba później zwozić, natomiast myślę, że to nie jest żaden problem. Testujcie, sprawdzajcie i najważniejsze, dajcie znać w komentarzach, czy używacie tych modów, albo czy znacie jeszcze jakieś inne mody, bez których nie wyobrażacie sobie gry w Farminga dwadzieścia dwa. Jeżeli będziesz pisał ten komentarz, to zwróć uwagę, czy ten mod jest dostępny na konsolę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Powodzenia w waszych gospodarstwach. Cześć!